Jak zaczęła się pana przygoda z książką?
W sumie przypadkiem, ponieważ pierwszą książkę napisałem dla mojego kuzyna Krzysia, który nie bardzo lubił czytać. Przyszło mi do głowy, że gdyby dostał książkę taką nie z księgarni, którą każdy może mieć, tylko napisaną specjalnie dla niego. I taką książkę napisałem. Potem mój kolega znalazł brudnopis i namówił mnie, żeby wysłać ją do wydawnictwa. I takim zupełnym przypadkiem zaczęła się moja kariera jako pisarza.
Czyli sukces całkiem przypadkiem.
Naprawdę, ale to był jeden z dwóch najlepszych przypadków w moim życiu. To jest praca, którą po prostu pokochałem od razu.
A skąd czerpie pan pomysły do swoich książek?
No na pewno z wyobraźni, która jest takim potężnym narzędziem, które każdy z nas ma, a nie każdy sobie zdaje z tego sprawę. I z życia. Dzieje się tyle rzeczy dookoła, które mogą być inspiracją do napisania czy chociażby jednego rozdziału, czy jednej strony, albo pomysłem na całą książkę. Tylko że bardzo często nie mamy czasu, żeby się zatrzymać, rozejrzeć dookoła, przyjrzeć się, przysłuchać temu, co się dzieje. Ja ten czas znajduję, no i to później przechodzi na kolejne książki.
Elf, pana pies, jest głównym bohaterem wielu książek. Czy jeszcze jakieś osoby z pana bliskiego <laughs> otoczenia można spotkać w książkach?
To znaczy ci, którzy znają mnie, moją rodzinę, moich przyjaciół, rozpoznają na pewno niektóre osoby, które niekiedy w książkach nazywają się inaczej, mają inaczej na imię. Jednak osoby, które są mi bliskie, bardzo często są bohaterami moich książek.
Co pan robi w czasie wolnym, poza pisaniem?
Ja nie mam czasu wolnego. <laughs> Nie, bo to nie jest tak, że tradycyjnie pracujący człowiek, powiedzmy, ma pracę od którejś tam do którejś godziny. Natomiast u mnie głowa pracuje cały czas. Ja mogę być na spacerze z elfem, powiedzmy, iść sobie na wycieczkę, natomiast w tym czasie cały czas myślę o tym, jeszcze gdzieś tam w podświadomości pracuję nad dialogami, nad kolejnymi sytuacjami. Cały czas jest się zajętym, ale wiem, o co pani chodzi. Wolny czas to są przede wszystkim spotkania z ludźmi, których lubię. Czasem trzeba pobyć w samotności i to też bardzo lubię. Najlepiej z książką, kubek zielonej herbaty albo dobry film. Tego też nie wykluczam. Spacery z moim kochanym czworonogiem, no to co, to jest najprzyjemniejsza część dnia, nie da się ukryć. A i przy okazji zdrowie się przy tym poprawia. Ale przede wszystkim czytam bardzo dużo.
A jaka...
Innych autorów, nie swoich.
Właśnie co pan lubi czytać? Jakich autorów można spotkać na pana półce?
To jest na przykład Fanny Flagg, która napisała Smażone zielone pomidory. To jest, powiedzmy, Jan Caron, która napisała kapitalną serię o miasteczku Mitford. To jest Tom Sharpe, który napisał kapitalną z kolei serię o takim nauczycielu akademickim nazwiskiem Wilt. Przepiękna seria, jeśli ktoś lubi absurdalne angielskie poczucie humoru, to polecam gorąco. Fantastyka naukowa, ojejku, dobry horror, ale nie piła, tylko właśnie duchy, klimat gotycki taki bardziej.
Co dają panu spotkania z dziećmi i młodzieżą?
Potężny zastrzyk energii. Naprawdę człowiek z takiej serii spotkań, kiedy wraca do domu fizycznie zmęczony, ale w środku ten akumulator jest tak naładowany, że to się w końcu przekłada na jakąś nową, zupełnie zwariowaną książkę, na coś innego, spontanicznego, co zrobię znienacka, prawda? A przede wszystkim na tą pogodę ducha, która cały czas we mnie jest.
Czy pisaniem książek można zarobić na życie?
Trzeba. <laughs> To znaczy, no, wiadomo, że stawki dla autorów w Polsce są po prostu żałosne i symboliczne, więc gdyby tylko pisał, nie jeździł na spotkania autorskie, na pewno musiałbym jeszcze mieć inną pracę. Natomiast trudno, z trudem, bo z trudem, ale jakoś tam wiążę koniec z końcem i nie żyję bogato, ale przynajmniej bez stresu, bez nadgodzin w pracy, bez charówki, która się przekłada owszem może na bardziej pełne konto, ale człowiek niekiedy kończy z zawałem w wieku lat 40. Ja nie zamierzam tak skończyć.